Alfred Szklarski, Tomek w tarapatach. Rozdział pierwszy. Tomek wyrusza z Nowego Jorku. Był wczesny ranek. Mgła od, opadła i w palącym słońcu ukazał się nowojorski port morski. Na masztach licznych statków zatrzepotały barw, barwne bandery. Tłum pędzących ludzi jakby jeszcze bardziej się ożywił. Spiesznie wlewał się i wylewał z olbrzymiej hali terminala. Dość wysoki jak na swoje trzynaście lat. Chłopiec z zainteresowaniem przyglądał się przetaczającej się fali ludzi. Już dawno zauważył, że urzędnicy portowi, portowi niezbyt dokładnie sprawdzają dokumenty. Teraz na przykład jakiś mężczyzna